Dynamiczne, żywotne. Ludzie, którzy przeżyli epokę komunistyczną w tym najgorszym okresie, zwanym umownie stalinowskim. Ci, którzy przeżyli, byli jeszcze w sile wieku, mieli możliwości spotykania się, rozmawiania i ja w tych kręgach w sposób naturalny przez związki rodzinne wyrastałem. Poznawałem tych ludzi, mając własną tradycję rodzinną od powstania styczniowego przez wojny dwudziestego roku. Jeden dziadek był ochotnikiem w dwudziestym roku, drugi obrońcą Lwowa w osiemnastym, dziewiętnastym, później też do końca tej kampanii. Kampania wojenna trzydziestego dziewiątego roku. To jest mój ojciec w trzydziestym trzecim Pułku Piechoty Walki. To był pułk łomżyński, później konspiracja, Służba Zwycięstwu Polski, Związek Walki Zbrojnej, Armia Krajowa. I w tej tradycji wyrastałem. Wtedy jeszcze byłem bardzo daleko od idei narodowej, od związków z tymi ludźmi, bo ich po prostu nie znałem. Bardzo mało o nich wiedziałem. Gdy już byłem dorosły, jeszcze na studiach, zetknąłem się po raz pierwszy z ludźmi z ówczesnej opozycji, nie z tej części, która nazwała się szumnie i samozwańczo opozycją demokratyczną, czyli KOR-em, środowiskami, z których wyrosła Gazeta Wyborcza i cała reszta, tylko ze środowiskami niepodległościowymi, to był Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela. Przede wszystkim ze współwięźniem, który razem z moim ojcem siedział w kilku miejscach przymusowego pobytu, jak oni to nazywali, sanatoria towarzysza, towarzysza hmm, szefa bezpieki, Radkiewicza, sanatorium Radkiewicza. Bardzo łatwo do tych środowisk trafiłem. Pan Edward Staniewski, rzecznik prasowy Ruchu Obrony Praw Człowieka Obywatela. Od niego dostawałem pierwsze pisma, pierwsze ulotki. Pamiętam w siedemdziesiątym ósmym roku na jedenastego listopada dostałem cały pakiet drukowanych ulotek mówiących o niepodległości Polski. Wtedy nie było takich rzeczy. Ja to dumny rozniosłem po pewnej części Woli, to była niedziela rano, wróciłem, ojcu się chwalę, on się pyta, gdzie byłem. Okazało się, to było osiedle milicyjne. Na szczęście było rano, oni do kościoła nie chodzą, długo biesiadowali, więc jakoś się udało. I później już ta fascynacja tym, że są ludzie, którzy coś robią, ludzie, którzy coś przeżyli, rozwijała się. To był także związek z panem Wojciechem Ziembińskim, skrajnym, ale to rzeczywiście skrajnym Piłsudczykiem, czyli człowiekiem tak jakby z drugiej strony ideowo, ale bardzo patriotycznym, zaangażowanym. On współtworzył Komitet Porozumienia na Rzecz Samostanowienia Narodu, do którego wciągnął kombatantów, oficerów Armii Krajowej, oficerów drugiej Rzeczpospolitej, oficerów wyższych, generałów i pułkowników. Te biuletyny, które on redagował, były pisane na maszynie. Tam jeszcze nie było nawet możliwości dojścia do jakiegoś powielacza.
Później nieudolnie, stukając na maszynie, na przebitce, żeby więcej sztuk wyszło, przepisywałem z wieloma, bardzo wieloma błędami, bo na maszynie niestety nie umiałem dobrze pisać. Jak ktoś kiedyś trafi w jakichś archiwach na egzemplarz taki właśnie z bardzo wieloma błędami, to być może nawet będzie mój. Przez te związki z tymi ludźmi trafiłem także na środowiska narodowe, o których wiedziałem, że są, wiedziałem, skąd się wywodzą, ale ja tych ludzi nie znałem. Byli to przede wszystkim przedwojenni prawnicy. Wszyscy prześladowani, wszyscy szykanowani, wszyscy o niezwykłych zasługach przedwojennych, wojennych, powojennych, później w więzieniach stalinowskich. I spotkanie z takimi ludźmi to było jak wejście do czystej wody. Po tym brudnym P R L-u nagle okazało się, że jest świat intelektualny, świat ideowy, świat moralny, który jest gdzieś koło nas, który jest, istnieje, ale my o nim nic nie wiemy. To były takie postaci jak mecenas Leon Mirecki, przedwojenny prawnik, adwokat, później członek Zarządu Głównego Stronnictwa Narodowego, szef jednego z wydziałów Komendy Okręgu Białostockiego Narodowej Organizacji Wojskowej, jak pan Napoleon Siemaszko, przedwojenny członek Zarządu Głównego Stronnictwa Narodowego, wielokrotny więzień polityczny drugiej Rzeczpospolitej, tylko za to, że cytował na wiecach fragmenty przemówień Józefa Piłsudskiego, trafiał do więzienia. Taka była druga Rzeczpospolita, której ja od tej strony nie znałem. Przez tych ludzi, przez to, że byli wiarygodni, że to nie były zmyślenia, poznawałem większą część rzeczywistości, której nam nie dawano, nie pokazywano. Wybitny człowiek, też prawnik Witold Świeżewski, działacz delegatury rządu na kraj Okręgu Wileńskiego Z W Z A K, wybitny działacz Stronnictwa Narodowego, członek zespołu Walki, centralnego i najlepszego chyba pisma konspiracyjnego podczas drugiej wojny światowej i wreszcie członek Rady, Rady Politycznej organizacji Nie, szykowana na rozwiązanie Armii Krajowej, na stworzenie nowej struktury. I w czterdziestym piątym roku zastępca nowego już delegata rządu na kraj, bo po rozwiązaniu delegatury przez Korbońskiego, później przez Jerzego Brauna, pierwszego lipca czterdziestego piątego roku, delegatura rządu na kraj istniała dalej, tylko była inna. To byli delegaci Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Polskiego Rządu na Wychodźstwie. Pan Witold Świeżewski był zastępcą jednego z najwybitniejszych działaczy politycznych tamtej epoki, zamordowanego w czterdziestym ósmym roku, Włodzimierza Marszewskiego, oficera polskiego wywiadu, szefa wywiadu Komendy Głównej Narodowych Sił Zbrojnych.
A po wojnie przewodniczącego Komitetu Porozumiewawczego Organizacji Demokratycznych Polski Podziemnej. Dla większości z Państwa ta nazwa nic nie mówi. To było coś w rodzaju takiego quasi-parlamentu w okresie powstania antykomunistycznego. W skład tego komitetu wchodzili przedstawiciele organizacji politycznych i wojskowych antykomunistycznych, którzy, którzy prowadzili walkę o niepodległość po czterdziestym czwartym, piątym roku. I to było środowisko, wokół których gromadzili się inni. Zaczynała także przychodzić młodzież. Od nich można się było uczyć, można się było na nich wzorować i przypuszczam, że gdybym nie miał kontaktu z tymi ludźmi, ja dzisiaj byłbym zupełnie innym człowiekiem. Być może łapałbym Pokemony na mieście i bym się cieszył, że nie rozbiłem sobie głowy o jakiś słup. Przez tych ludzi, przez te środowiska trafiłem na ludzi, na przede wszystkim oficerów, ale także bardzo wielu żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Organizacji, którą nie powiem, że polubiłem, ja ją po prostu pokochałem. Ja się nie ze wszystkim zgadzam i nie ze wszystkimi, którzy tam działali, zgadzam się we wszystkim, czy nawet wtedy się nie zgadzałem. Byłem jedyną osobą, która się nimi zainteresowała w sposób profesjonalny, ale byłem wobec nich krytyczny. Wyciągałem rzeczy, których większość z nich albo nie znała, albo nie chciała ujawnić. Ze strony niektórych z nich spotykały mnie odpowiednie epitety, że jestem enkawudzistą, Żydem, masonem, bo po co takie rzeczy wyciągać? A ja mówiłem dla prawdy. Jeśli my tego nie zrobimy, jeśli my tego nie pokażemy, to zrobią to inni. Ale wtedy wasza sytuacja będzie gorsza. I ta kadra oficerska, która wtedy żyła, to jest druga połowa lat osiemdziesiątych, kiedy ja mam z nimi kontakty, później początki lat dziewięćdziesiątych, oni później w przyspieszonym tempie wymierają, bo jest to pokolenie urodzone przed pierwszą wojną światową. To byli ludzie, którzy w większości w naszej historii istnieją tylko w profesjonalnych opracowaniach. Gdzieś są o nich jakieś wzmianki, ale ja ich znałem jako żywych. Znałem ich przeszłość, znałem ich poglądy, znałem ich zachowania w więzieniu. Oni opowiadali o sobie. Nie wszyscy z tego wyszli z podniesionym czołem. Nie wszyscy mieli proste kręgosłupy, niektórych połamano. Oni o tym mówili i ja ich całkowicie rozumiem. Ci ludzie to także ci, którzy byli na emigracji. Niektórzy z nich przyjeżdżali pod koniec P R L-u czy na początku trzeciej Rzeczpospolitej, zaczynali do Polski przyjeżdżać. Z innymi miałem kontakty korespondencyjne. Przede wszystkim z podpułkownikiem Władysławem Marcinkowskim, pseudonim Jaksa, komendantem głównym Organizacji Wojskowej Związek Jaszczurczy.
Później w tymczasowej Narodowej Radzie Politycznej, która była zapleczem politycznym dla całej formacji, nie tylko Narodowych Sił Zbrojnych, ale Służby Cywilnej Narodu, Obozu Narodowego, wszystkich tych formacji, które to środowisko tworzyło. Miałem intensywne, dosyć długie kontakty z pułkownikiem Antonim Szackim, pseudonim Bohun Dąbrowski, który najbardziej znany jest z tego, że był komendantem, dowódcą Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych. A on miał dłuższą historię, bardzo ciekawszą, bardzo ciekawą, nieznaną. To są osoby do przypomnienia. Teraz niedługo lecę do Stanów, będę także w Chicago. W jednym z kościołów będzie tablica poświęcona pułkownikowi Bohunowi. Jest fenomenalna rzecz, że także tam, tak daleko od nas, tworzą się młodzieżowe środowiska ludzi bardzo dynamicznych, bardzo aktywnych, którzy nie mając bezpośrednich związków rodzinnych, nie mając tego we własnej tradycji, nawiązują do tej tradycji, tworzą organizację, czy współtworzą Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Oznaka, którą mam dzisiaj specjalnie przy piersi, żeby pokazać, to jest oznaka tych młodych ludzi z Chicago. Narodowe Siły Zbrojne, nowe pokolenie, dynamiczni, twórczy, którzy cały czas coś robią. Piszą, wydają, organizują spotkania, są w polskich szkołach, kolonijnych szkołach w Stanach Zjednoczonych, dbają o polskie cmentarze, odszukują rodziny N S Z-owców, Z J-owców, tam gdzie trzeba otaczają opieką, tam gdzie można, nawiązują te kontakty, żeby się czegoś dowiedzieć, żeby uzyskać czy zdjęcia, skany zdjęć, dokumentów, żeby całą tę spuściznę gromadzić. Jednym z takich ludzi, niezwykły z tej formacji, ze Związku Jaszczurczego i z Narodowych Sił Zbrojnych, był kapitan Stefan Celichowski, pseudonim Andrzej Skalski. Postać niezwykła, dlatego że on przez wiele lat był doradcą najważniejszych instytucji amerykańskich do spraw zwalczania komunizmu w świecie. Zaczął przyjeżdżać na początku lat dziewięćdziesiątych i pamiętam pierwsze spotkanie z nim, bodajże siedem godzin rozmawialiśmy i on cały czas mnie podpuszczał, zadając pytania. Ja chciałem go pytać, a on chciał się dowiedzieć, co ja wiem. Po tych siedmiu godzinach powiedział tylko jedno zdanie. Dużo pan wie. I się pożegnaliśmy. Na szczęście później już się trochę bardziej otworzył. Ale kontakt z tymi ludźmi to nie była tylko wiedza książkowa, to nie było zdjęcie gdzieś w jakiejś publikacji. Nie imię, nazwisko, stopień wojskowy i pseudonim, ale cała osobowość. Kapitan Zygmunt Rafalski, pseudonim Sulimczyk, dowódca batalionu Brygady Świętokrzyskiej, przedtem komendant jednego z powiatów na Ojczyźnie, długoletni więzień polityczny, zrzutek niemiecki z Brygady Świętokrzyskiej do Polski. Po wojnie aresztowany, torturowany, skazany na karę śmierci, uratowany przez Antoniego Hedę Szarego, odbity z więzienia w Kielcach, drugi raz aresztowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku i nawet komuna nie była w stanie, co jest w dokumentach, postawić mu zarzutu kolaboracji z Niemcami. Sami z tego zrezygnowali, bo uznali, że takich dowodów nie ma. I konfrontacja z ludźmi, z ich wyrokami, także z ich późniejszymi rehabilitacjami już trzeciej Rzeczpospolitej, dawała to całe tło, żeby móc to właściwie ocenić. Nie tylko, że oni mówią, a ja im wierzę, albo oni mówią, a ja im nie wierzę. Trzeba wiedzieć jak najwięcej, żeby powiedzieć o nich chociaż trochę. Major Stefan Marcinkowski, pseudonim Karol Poraj, szef organizacyjny Komendy Okręgu Kielecko-Radomskiego Narodowych Sił Zbrojnych, przedtem oficer Związku Jaszczurczego, później szef organizacyjny Brygady Świętokrzyskiej. Major Michał Pobocha, szef organizacyjny Komendy Głównej, później dowództwa Narodowych Sił Zbrojnych, komendant obszaru południowego Narodowych Sił Zbrojnych już po wyjściu Niemców, już pod okupacją nową komunistyczną. Major Stanisław Pietrasiewicz, pseudonim Morski, komendant Okręgu Morskiego Semper Fidelis Victoria, Okręgu Morskiego Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Okręg jeden z najpóźniej rozbitych przez komunistyczną bezpiekę. Narodowe Zjednoczenie Wojskowe. Kapitan Zbigniew Kulesza, pseudonim Młot, komendant Okręgu Mazowsze Północne Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Major Mirosław Ostrołęcki, Orski, szef Biura Informacji Dowództwa Narodowych Sił Zbrojnych, intelektualista, później komendant Obszaru Wschodniego Narodowych Sił Zbrojnych. Kapitan Stanisław Borodzicz, szef sztabu Okręgu Mazowsze Północ Narodowych Sił Zbrojnych, później pierwszy komendant podokręgu Mazowsze Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Niezwykli ludzie, fascynujące osobowości, ludzie łagodni, ludzie moralni, ludzie religijni, którzy żyli własnymi wartościami, ale jednocześnie, gdy rozmawiali między sobą, gdy dane mi było być świadkiem tych rozmów, pokazali, że ta łagodność nie zawsze w nich była. Tam, gdzie trzeba było zrobić to, co się robić powinno, czyli realizować hasło śmierć wrogom ojczyzny, oni to robili. Pamiętam rozmowę dwóch oficerów Narodowych Sił Zbrojnych już na początku lat dziewięćdziesiątych. Ja przyszedłem po relację. Jeden z nich mówi, dobrze, to ja poproszę kolegę, jak my będziemy rozmawiali, to pan więcej na tym skorzysta, pan coś z tego wyłowi. I oni rozmawiali, w pewnym momencie dochodzi do sytuacji, gdzie jest likwidacja ubeków.
Mówi, ty pamiętasz, jak tego ubeka strzelałeś tam? On mówi, tak. Walnąłem mu w łeb, to tylko mózg wypłynął. Ja słucham tego, człowiek łagodny jak gołąbek, przecież to jest niemożliwe, że ty on. On spojrzał na mnie, mówi, proszę pana, szkoda tylko, że my ich wszystkich tak nie załatwiliśmy. Ja dostałem dożywocie po wojnie. Moich kolegów pomordowali. Ja ledwo przeżyłem. Jak my mieliśmy z nimi postępować? Jak oni postępowali z nami? Jak postępowali z kobietami? Jak postępowali z dziećmi? Czy pan sobie zdaje sprawę, jak wyglądały pacyfikacje po wojnie na wsiach? Jakie pacyfikacje po wojnie? To było pod okupacją niemiecką. Nie. Po wojnie także były pacyfikacje.
Panie Leszku, czas.
Podpułkownik Tadeusz Zieliński, pseudonim Dyzma, komendant obszaru lubelskiego Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, przedtem komendant Okręgu Lubelskiego Narodowych Sił Zbrojnych. Gdy go odszukałem, dotarłem do niego w Poznaniu, jeszcze w latach osiemdziesiątych. On się przygotował, to był starszy, dystyngowany pan, także po strasznych przejściach więziennych. I gdy usiadłem, się z nim przywitałem, on wyjmuje książkę Dmowskiego, mówi, pan, najpierw to my zaczniemy od początku. Pan musi się dowiedzieć, kto to był, o co my walczyliśmy. Ja mówię, że wiem. Nie może pan tego wiedzieć, bo pan wyrósł w P R L-u. Dopiero jak ze mną porozmawiał, odłożył książkę i tak, rzeczywiście, możemy rozmawiać już o naszej historii. To jest moja tradycja i dlatego tu jestem, dlatego dochodzi do tego spotkania, do tej debaty, bo pan Wojciech Olszański mówi o Związku Jaszczurczym, mówi o organizacji, której nie ma, która nie istnieje, która została zniszczona bezpowrotnie. I także formalnie dwudziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Związek Jaszczurczy wszedł w skład Narodowych Sił Zbrojnych. Tak jak kilkadziesiąt innych organizacji.